Nowy stok, nowe miejsce. Muszę powiedzieć, że bardzo dobra współpraca tutaj ze stokiem. Faktycznie cokolwiek nie chcieliśmy, to było załatwiane, bez żadnych problemów. Mamy już pewne doświadczenia w organizacji, więc wiedzieliśmy, jakie są nasze oczekiwania.
Kocham narty, lubię dreszczyk emocji, właśnie takie współzawodnictwo, rywalizację.
Dużo osób, które od zawsze tutaj przyjeżdżają, więc znajome głowy, że tak powiem, i fajnie było się pościgać.
Bardzo mi się podobało to, że dla dzieci było dużo informacji na temat bezpieczeństwa na stoku. Jako instruktor narciarski i lekarz zwracam na to bardzo dużą uwagę, więc cieszę się, że chorzowianie i nie tylko będą wiedzieli o tym, że trzeba się bezpiecznie zachowywać na stoku, a przede wszystkim jak pomagać w przypadku wypadków narciarskich.
Szósty nasz puchar, w sumie trzecie pierwsze miejsce. Trzy razy byliśmy drudzy, trzeci raz jesteśmy pierwsi. Pod rząd, <laughs> tak, w sumie, więc dobrze, ale takiego ładnego jeszcze żeśmy nie dostali.
Trasa była przygotowana dobrze. Na koniec było trochę na płaskim, trochę hamowało, ale no dobry smar, no i narty jechały, no i jak widać jest efekt, no wygraliśmy pią rodzinne.
Męska grupa była bardzo silna, damska oczywiście również, więc naprawdę można się i fajnie pościgać i miło spędzić rodzinnie czas.
Jesteśmy społeczeństwem, które powinno jednak jak najwięcej spędzać czasu na powietrzu, a mamy teraz piękną pogodę, doskonałą zimę.
To jest naprawdę bardzo fajna taka rodzinna impreza, gdzie się spotykałem. Wiele ludzi tutaj na przykład przyjechało bez nart, tylko żeby kibicować swoim rodzinom, także to jest bardzo fajne.
Bardzo fajny sposób na to, żeby promować narty, żeby może z tego wyrósł jakiś nam nowy mistrz świata, mistrz olimpijski w narciarstwie alpejskim.
Ostatni raz się udało, że jesteśmy w różnych kategoriach, a za rok już muszę się z nim ścigać i zobaczymy, co z tego będzie.
Mam nadzieję, że go prześcignę, no. <laughs> To jest mój cel.
Na szczęście jestem po tym etapie, w którym się ścigam z dziećmi. Już się z nimi nie muszę ścigać, bo wiem, że nie wygram.
Każda kategoria ma swoje nagrody, jest kategoria open kobietów i mężczyzn, no i oczywiście jest klasyfikacja rodzinna, medale, nagrody rzeczowe, nagrody finansowe, puchary. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Poza tymi partnerami, którzy są z nami co roku, czyli firma Decathlon na przykład, która się zawsze wystawia, no to mamy w tym roku również policję, która sama zawnioskowała o to, wiedząc, że organizujemy te zawody w Wiśle, czy mogliby się do nas dołączyć. Jest to policja chorzowska połączona z cieszyńską. Robią w tej chwili właśnie takie konkursy dla dzieciaków, kwestia bezpieczeństwa, bezpieczeństwa na stoku, jak się zachować, jak bezpiecznie zjechać ze stoku. No bardzo fajna akcja, więc trudno nie było się pod nią podpisać.
Impreza cieszy się ogromnym powodzeniem, nie ukrywam, wśród naszych mieszkańców Chorzowa, ale też weźmy pod uwagę, że to już jest po dwuletniej przerwie, jest to pierwsza taka impreza znowu, zawody narciarskie o Puchar Prezydenta Miasta Chorzowa, dlatego też według mnie wszyscy są już spragnieni, byli spragnieni tego wypadu, tej jazdy, tego współzawodnictwa i tej przede wszystkim fajnej zabawy.
Dobra, okej, no dobrze, czyli nie zostajemy. No ale tutaj mamy kogoś jeszcze. No, tutaj zwykle będzie zakończenie, gdy raczej się sobie schodzi, ewentualnie może z boku. A słyszeliście, że?
Pogoda nam jak zwykle dopisała, warunki śniegowe również, trasa jest wygrodzona.
Właśnie, dobra, też słyszeliście to podpowiedzi. No i tutaj jeszcze troszeczkę zobaczenia.
Tym razem, w tym roku spotykamy się po raz pierwszy w Wiśle Malince na Cienkowie i myślę, że tutaj naprawdę też komfort jazdy i organizacji zawodu jest o wiele wyższy nawet niż tam, gdzie byliśmy do tej pory.
Właściwe miejsce zdarzenia, żeby nikomu nic się nie stało.
Jak co roku rozpisaliśmy zawody na 150 osób, ale wiadomo, liczyliśmy się z tym, że może być troszeczkę mniej.
Musimy zabezpieczyć.
Bardzo dużo ludzi na kwarantannach, izolacje, to jest taki dosyć niepewny czas.
Uwaga, no to w takim razie pytanie bardzo trudne. Zjeżdżamy na stoku narciarskim.
Niektórzy nie chcieli ryzykować, bo wiedzieli, że nie wiadomo, czy będą w stanie. Cieszymy się z tego, że zapisało się 92 zawodników.
Dobra, okej, jedziemy. Zjeżdżamy na stoku narciarskim i spadła nam narta, jak należy się za.
Ostatecznie w zawodach wzięło udział 84.